Poison, poison fills my mind.
Cześć, z tej strony Dawid Rząca. Dzisiaj kolejny filmik z wyjazdu. Ja jestem właśnie w podróży na Litwę, czyli do kraju, który raczej nie kojarzy się nikomu ze snowboardingiem. Nic bardziej mylnego, jedziemy tam na kryty obiekt, na krytą halę, jaką jest Snow Arena. Bardzo kompleksowe miejsce, mamy tam oślą łączkę, stok, stok zewnętrzny i snowpark. Tak więc wszystko to, co jest nam potrzebne do szkoleń, zarówno do doskonalenia jazdy na krawędzi, jak i z freestylu. Super się to zapowiada wszystko, ja się bardzo cieszę, że ten wyjazd doszedł do skutku. Jadę tam na zaproszenie chłopaków, których będę trenerem przez najbliższy weekend. Przed nami bardzo wiele godzin szkoleń, głównie będzie to freestyle. Ja przy okazji tego wyjazdu stwierdziłem, że pokażę Wam takie miejsce, pokażę Wam, jak wygląda jazda na całorocznych obiektach, na krytych halach, pokażę Wam, jak to miejsce funkcjonuje, jak wyglądają nasze szkolenia tam. Tak więc będziecie też mogli sobie przemyśleć i oczywiście dostaniecie moją opinię, czy warto tam jeździć, trenować, czy raczej traktować to miejsce jako rozgrzewkę przed sezonem zimowym. Mam nadzieję, że ten filmik odpowie na Wasze pytania, na Wasze wątpliwości co do wyjazdu na tą halę. Jednocześnie sprawdzimy, czy kilkaset kilometrów, które ja mam z Krakowa właśnie na Litwę, jest warte tego, czy nie lepiej by było udać się do Austrii, bo mamy w tym momencie połowę marca. Tyle słowem wstępu, ja wracam do podcastu, wracam do podróży i już za trzy godziny widzimy się na hali. Yo.
All that's left inside.
Ja już na miejscu, jak możecie zobaczyć, za mną znajduje się cała hala. Trzeba przyznać, że konstrukcja jest naprawdę ogromna. Kawał metalu, na tym metalu trochę drewna i śnieg, tak więc nic skomplikowanego w budowie. Ważniejsze, jak to wszystko jest chłodzone, jak to jest oświetlone, to zaraz Wam pokażę wewnątrz. Nie powiedziałem tylko mniej więcej, jaki tutaj mamy obiekt, czyli po kolei stok zewnętrzny, ten za mną zaczyna się metalową konstrukcją, potem jest nasyp ziemny, siedemset metrów długości, ponad siedemset z tego co pamiętam, stok wewnętrzny prawie pięćset metrów długości, pięćdziesiąt metrów szerokości i na tej strefie mamy już wydzielony snowpark. Na snowparku mamy zazwyczaj jedną bądź dwie małe skocznie i od trzech do nawet ośmiu przeszkód jibowych. I jeszcze obok tego wszystkiego, w sensie w głównej hali, znajduje się ośla łączka, czyli krótki stok mający bodajże sto czy sto pięćdziesiąt metrów. Tyle z zewnątrz, wchodzimy do środka. No jeszcze taka ciekawostka, jeśli tylko uda mi się wejść na stok zewnętrzny, bo nie jest naśnieżony, to oprócz snowboardu zabrałem sobą mountain board, tak więc sprawdzimy, jak da się po nim zjechać, o ile mi dadzą na to zgodę. Tak więc czas wejść do środka. No i siema, jesteśmy już w środku. Po mojej lewej ośla łączka dwupoziomowa, za mną jak i przede mną główna część hali, czyli snowpark plus główny stok.
Poison, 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 poison. To come back to life. Hey.
Dobra, jestem właśnie na górze. Temperatura około czterech stopni. Tak jak mówiłem, szerokość ponad czterdzieści metrów, no jest naprawdę świetnie. Teraz jest już niewiele treningów slalomu, tak więc mamy prawie całą szerokość stoku dla siebie i pod snowpark. Mega sprawa, nie wiedziałem, że tego będzie tak dużo, że będzie tak szeroko, tak bezpiecznie. Tak więc na ten moment mega miejsce i obczajcie, jaki jest setup jibowy. Yo! Okej, na filmie nie mogło zabraknąć oczywiście oślej łączki. Mamy tutaj taki pełny kształt C, czyli jedziemy od prawej do lewej, są dwie taśmy, dolna wyprowadza nas tutaj, następnie wchodzimy na górną. Jak możecie zobaczyć, nachylenie terenu jest bardzo małe, szerokość jest całkiem spoko, tak więc uważam, że na pierwsze kroki jak najbardziej możecie się tutaj wybrać. Wręcz polecam, bo mało jest miejscówek, które by miały stałe warunki, czyli za każdym razem taką samą pokrywę śnieżną, takiej samej jakości i tak małe nachylenie, jednocześnie wystarczająco szerokie do swobodnej nauki. Nie jest to stok, który będzie cieszył, tak więc godzinka, max dwie i przechodzimy na główny stok, który znajduje się tam po prawej stronie. Na koniec miejsce, którego nie mogło zabraknąć, czyli górny balkon. Mega miejscówka, która daje wam pogląd zarówno na oślą łączkę, jak i na główny stok ze snowparkiem. Super opcja, jeśli wasze dziecko uczy się właśnie jazdy na nartach, czy też snowboardzie. Na łączce wy możecie sobie siedzieć w dolnej knajpie, obiadki, deserki, pizza, no wszystko to, co jest nam potrzebne na rodzinnym wyjeździe. I nie tylko. Natomiast z drugiej strony bardziej, że tak powiem, widok trenerski. Tutaj się bardzo dobrze obserwuje podopiecznych. Mogę obejrzeć zarówno ich jazdę, jak jeżdżą na krawędzi. Mogę zobaczyć, jak sobie radzą ze snowparkiem i nagrać im pełne przejazdy z góry. Tak więc bardzo fajna sprawa, nie wymaga dodatkowego poruszania się po stoku. Dobra opcja dla osób, które nie jeżdżą, a jednak przyjechały z kimś, tak żeby zobaczyć jego jazdę. Możecie to robić zarówno na zewnątrz, tak jak ja w tym momencie, bądź też ze środka. Tam, o, może widać, może nie widać, bo jest nieco ciemno. Dobra, tyle na temat samego budynku. Mam nadzieję, że wam się podoba tak jak mi, no bo hala naprawdę robi wrażenie. Tak więc będziemy tutaj szkolić o wiele częściej.
Kolejna ważna sprawa to oczywiście wypożyczalnia. Na miejscu znajdziecie mega dobrze wyposażoną wypożyczalnię zarówno ze sprzętem snowboardowym, nartami, jak i zabawkami typu Scott, ale na tym nie jeździmy. Tylko snowboard, pamiętajcie. No i przechodząc przez główny korytarz, od razu czujecie, jakiej temperatury możecie spodziewać się już na hali bezpośrednio. Jest ogromny przeskok temperatury, jest to fajne. Tutaj mamy idealną przestrzeń, na której prowadzimy rozgrzewki. Nie trzeba jeszcze tutaj ustawiać się na śniegu. Możemy to sobie zrobić w nieco bardziej komfortowych warunkach. A jak to wygląda na zewnątrz? Proszę bardzo. Piękna deska. Ciekawe czyja. Pięknie. I główna hala. Oczywiście ważna sprawa. Wymagane są kaski. Jazda w kasku nie boli. Tym bardziej na takim obiekcie jak ten. Od siebie dodatkowo chciałbym wspomnieć, że warto mieć ochraniacze na kolana, bądź też na plecy. Oczywiście wszystko według waszego uznania. Niektórzy jeżdżą w ochraniaczach na nadgarstki. Pod warstwą śniegu, która jest niewielka, jest pokrywa lodowa, tak więc każdy upadek boli o wiele bardziej niż te we wiosennym sleszyku. Weźcie to pod uwagę przyjeżdżając tutaj, przygotujcie się odpowiednio, tak żeby tutaj spędzony weekend czy też dzień nie sprawiał wam żadnej trudności, żadnego bólu, żeby była czysta zajawa i bez niepotrzebnych stłuczeń. Przyjeżdżając tutaj kupujecie oczywiście normalny karnet. Są opcje dwu- i czterogodzinne bądź cały dzień. Moim zdaniem cztery godziny są wystarczające dla większości osób, bo ważna sprawa, czas nie jest naliczany, gdy pójdziecie do knajpy czy też na parking, tak więc wasza przerwa nie jest liczona w czas jazdy. Siema, siema. Drugi dzień szkoleń za nami, tak więc czas na kilka słów podsumowania. Dla kogo jest ta miejscówka, czy warto tutaj przyjeżdżać i co możemy tutaj porobić? Po pierwsze, moim zdaniem miejscówka jak najbardziej warta odwiedzenia, jest to miejsce dla każdego. Możesz tutaj przyjechać, zarówno uczyć się od zera, doskonalić swoją jazdę na krawędzi, czy też pracować nad waszym freestylem. Nie znajdziemy tutaj dużych skoczni, nie znajdziemy tutaj double kinków dużej wysokości, ale patrząc na to, jakie to jest miejsce, czyli że jest tutaj bardzo twardo, pod kątem freestylu uważam, że to jest o wiele bezpieczniejsze, są takie przeszkody, a nie nic dużego. Jeśli chodzi o to, czy warto tutaj przyjechać i kiedy tutaj przyjechać, myślę, że jest to super opcja na wpadnięcie dla zajawki jako odskocznia w sezonie letnim, o ile macie blisko. Nie wiem, czy jechałbym tutaj w lipcu siedemset kilometrów specjalnie po to, żeby pojeździć jeden czy dwa dni w zamkniętej hali.
Spędzać tutaj więcej niż trzy dni też uważam, że nie ma sensu, jest to jednak duża powtarzalność, więc dopóki nie jesteście zawodnikami, dopóki wam nie zależy na jak największym wyjeżdżeniu, jak największej ilości godzin, to nie ma po co przyjeżdżać. Natomiast w okresie jesiennym, czy też w okresie takim jak jest teraz, czyli w teorii sezon snowboardowy powinien być w pełni, bo mamy połowę marca. W tym momencie w Polsce już prawie żaden stok nie funkcjonuje. Przyjeżdżamy tutaj, osoby są rozjeżdżone, możemy dalej potrenować, popracować nad różnymi elementami, tak więc jest to super opcja pod kątem szkoleniowym, jak i pod wyjazd rekreacyjny ze znajomymi, gdy zabrakło wam czasu na wyjeżdżenie się w sezonie w Polsce, czy też gdzieś za granicą. My na pewno tutaj wrócimy, myślę, że hala na Litwie na stałe wpisze się tutaj w kalendarz szkoleń wezsprobuj. Na pewno będę chciał tutaj organizować szkolenia z doskonalenia jazdy. Uważam, że ta powtarzalność warunków, to, że stok nie jest mocno wyślizgany, super się sprawdzi na zajęcia z fajnej jazdy na krawędzi, z dobrego switcha. Ośla łączka za ścianą pozwala nam na zrobienie bardzo fajnych zajęć od zera, tak więc my na pewno będziemy tutaj wpadać na zajęcia w mini grupach i też na jakieś lekcje indywidualne. Jeśli chodzi o freestyle, z osobami zaawansowanymi jak najbardziej, z osobami od zera też, ale z naciskiem na małą skocznię i podstawowe jiby. Trzeba powiedzieć sobie jasno, że tutaj łatwiej się uszkodzić niż na wiosennym warunie, tak więc miejscówka raczej dla zaawansowanych, dla tych ambitniejszych, którzy potrzebują więcej treningu, chcą więcej trenować na przeszkodach, bądź też dla osób, które są na zerowym poziomie, będą korzystać tylko z tych niskich przeszkód. Tak więc ja daję okejkę, wracam do jazdy i na pewno będziemy tutaj jeździć i jeszcze nieraz zobaczcie materiały z tego miejsca. Pozdro! Yeah! No i po szkoleniach. Teraz jeszcze tak zwane instruktorskie lapsy, czyli pół godzinki dla mnie. Zobaczymy, może uda mi się coś nagrać, bo osobiście bardzo nie lubię jazdy z kijkiem. Zahaczymy o przeszkody jibowe, polecimy sobie szybko na krawędzi, kilka ujęć dla was i kończymy cały ten wyjazd. Jeszcze będzie tylko kilka słów podsumowania.
From the best of my life, but I don't think I would change anything. All I have left is this feeling inside.
No i kończymy to.
No dobra, kończymy naszą marcową przygodę na Litwie. Szkolenia super, miejscówka super, z pewnością będziemy tutaj wracać. No i co mogę powiedzieć? Godzina szesnasta, my kończymy. Niedziela zdecydowanie jest dniem, w którym tutaj największe obłożenie. W tym momencie nadal przychodzi sporo rodzin z dziećmi na jazdę, tak więc widać, że Litwini już się polubili z tą miejscówką i korzystają z niej, szczególnie gdy mamy zimę taką jak ta. Jeśli chodzi o stok zewnętrzny, nie był on obecnie naśnieżony, nie było mi również dane przejechać się na nim na mountain boardzie, tak więc na jego temat się nie wypowiem. Obsługa w ten weekend była średnio miła, tak więc nawet nie pytałem o to, czy mogę tam z mountain boardem wejść. Jednocześnie zobaczyłem, że w tym mieście jest bardzo fajny skatepark, tak więc przy okazji kolejnych szkoleń zapewne zabiorę ze sobą mountain board ponownie i pojeżdżę wtedy na skateparku, bo wydaje się, że będzie naprawdę dobry pod mountain boarding. I co? Tak jak wspominałem, jest super, będziemy wracać, tak więc już wrzesień, październik, listopad. W tym okresie możecie spodziewać się naszych szkoleń zarówno z doskonalenia jazdy, jak i z freestylu właśnie na hali na Litwie. Śledźcie nasze wydarzenia, no i do zobaczenia na desce. Yo, pozdro!